Gdzie oni są? Gdzie oni mogą być? Zaraz. Pola? No nie, jakim cudem nie znalazłaś? Haha. Dobra, gdzie jest jeszcze? Co? Jak mnie znalazłaś? He, he, he. Gdzie jest Timek? Aha! Mam cię. No nie. Wszystkich znalazłam. Hi, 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 hi. Dzieci. Mama? Musimy już iść, pakujcie się. Ale czemu? Bo musimy już iść do domu. O hej, Pola. Dzień dobry. A, to ty musisz iść do swojej mamy już. Mamo, musimy już iść. Och, naprawdę już? A, to chodźmy. No. No to my już sobie pójdziemy. O, już poszli. No to wy się pakujcie, ja tu na was zaczekam. Dobra, no to ja się pierwsza spakuję. A tak fajnie było trochę u babci. Ale to było nieźle. <laughs> Jednak mi zostały te ciperki. Robi się kolana. Niczego tu nie zostawiłem? Niczego. A, bo babcia, żeby nie było zła. Zasłoń też. Już jestem. O, no i świetnie. Dzieci, to wy też się spakujcie. Okidoki. To. Szkoda, że już sobie jedziecie. No, tak ten weekend szybko minął.
A dobra, spakujmy się. To do plecaka. Proszę, to do twojego. Oj, nie chcę się przebijać. No i to. Dobra, spakowane. Ja zapomniałam jeszcze mojego różowego ręczniczka. Już jestem. Dobra, chodźmy. Spakowani. Och, pa. Pa, babciu. Jesteśmy. No. No to wszyscy chodźcie. Idziemy sobie do domku. Jej, ale trochę szkoda. No, długo tu byliście. No to chodź, idziemy sobie do domu. Dobra, w końcu dojechaliśmy do domu. No, to chodźcie. Juhu. Dobra, otwieramy drzwi. Dobrze, że było otwarte. Wow, jak ja dawno nie widziałam domku. No. To odłóżcie na razie tam plecaki. Ojeju. W końcu w domu. Okej, Julka. No. Dobra. Więc usiądziemy na kanapkę. Hej, Beacie. No hej, co robicie? Właśnie wróciliśmy od babci. Aha. No. No hej. Weź mi ekran zasłaniasz. Hej. Ej, no weź mnie zasłaniaj. Nie zasłaniaj mi tego ekranu. Boże. Idź umyj ręce. Dobra. Wy też. Dobra. Umyj ręce. Dobra, trochę mydła sobie wezmę.
Okej. Dobra. Już umyte. Ja już umyłam. Położę się tu. Ja poglądam sobie, jak brat gra. Dobra, już mi też idziemy myć ręce. Dobra, idziemy. Jesteśmy. Dobra, idziemy, patrzymy, jak brat gra. No dobra. No to chodź, ja zrobię jakieś coś na śniadanie, żeby głodni nie byliśmy. Oj. Dobra. Gotuję nam coś. Dawaj! Dawaj! Graj, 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 graj. Ej, może pogramy w coś innego? Nie! Ej! O nie. Ach, spróbujemy tą nową grę. No weź, ale ta jest na dwie osoby. Yeah, spróbuję coś przesunąć. To my będziemy lecieć. To jest wygodnie. Dobra. Zaraz się pokonam, haha. No jeszcze zobaczymy. Dobra, masz. O nie, dobra. Ale prędkość. A ja teraz będę tak pędzić jak światło. <laughs> Co? Jak ty zrobiłeś taką prędkość? Przecież... Co? O nie. Aha. Dobra, dobra, dobra. Ha, ha, ha. Ha. Jeszcze cię pokonam. Pim, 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 pim. Na pewno nie.
Dobra, kurczę. <laughs> No, jak prędkość. Nie, ta gra jest już nudna. Co chwilę zmieniasz grę. Ej, może coś poglądamy. Co? Ale co? Nie wiem, no. Dobra, gdzie jest pilot? Dobra, poglądajmy coś. Kurczę, nie wiem, gdzie jest pilot. O, tu jest. No. Moja ulubiona bajka! <sighs> No i podano do stołu. Bon appetit. Dobra, mamy pierożki. Nie. Dobra. I to na tyle. Koniec historyjki. To jest już część czwarta i bye!